Witam Was serdecznie. Czeka nas już ostatni odcinek tego Let's Play. <clears throat> Shaun, ostatnie starcie. <clears throat> Ostatnie, nie ostateczne. Myliłam się. Mam nadzieję, że to przejdzie szybko i bez większych porażek, ale znając życie, <laughs> będzie dużo <laughs> tych porażek, dlatego no cóż. Zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Wszystko się okaże. To już będzie końcówka gry. Zapraszam do oglądania.
To jest to, Boguś! Początek nowego życia! Ty, ja i tamta laska! Ta w szortach! O rany! Już nie mogę się doczekać jej goto...
Mm.
Czy to był strzał?
Twój pierwszy krok w tym lesie będzie twoim ostatnim, misiu. Bo jak wypcham twoich koleżków, to nóżki przy kominku grzać sobie będę na mięciutkiej niedźwiedziej skórze. A teraz ryknij jak zwierzę i stój spokojnie, żebym mógł cię zastrzelić.
Chciałbyś. Traf Shauna królikiem. Dobra. Gdzie są króliki? Ej, a gdzie Shaun? Aaaa! Ej, go nie widać w ogóle. Uciekaj, Bogumił. O, tu jest królik.
Ua, ani się nie schowasz, ani nie uciekniesz.
Zasmrodź Shauna z kunksem. O, szlak. O, szlak, szlak, szlak.
Na kolację będą steki z niedźwiedzia.
Aaaa! Dobra, dobra, dobra. Shaun, ty mnie nie wnerwiaj. Tak, tak, zasmrodziliśmy go.
Teraz jesteś mój, misiu.
Dobra. Ostatnia rzecz, jaką musimy zrobić, to
Dosyć tej błazenady.
ryknąć na niego tak, żeby padł.
Zniósł paciorek, misiek.
Zaraz zobaczycie państwo. Aaaa!
Elliot? Nie!
Nasz Elliot. O, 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 o.
Ktoś zamawiał pułapkę z wiewiórką?
Ryknij na Shauna, aż padnie.
Stój prosto, macie! To się nie uda, jeśli...
No, no, a! Dobra, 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 bo ja nie wiem, co mam zrobić. Aha, ogłuszyć na wiewiórko.
Wiem, że ty słyszysz, misiek.
Dobra. A, no przestań do mnie strzelać, wariacie!
Zróbmy zadymę!
Jeden. No!
Już nie żyję!
Czekajcie, bo zaraz zginiemy.
Dlaczego ty... Myślałem, że mnie...
No, a kurde, nie udało się. Co za ma beznadzieja. Jedną rzucasz na niego.
Już po tobie, panie przyjemny.
A!
Cholerne zwierzaki.
No rzucaj wreszcie na niego. Tak, udało się nam. <laughs> Żyjemy. O. O. Tak. O, jaką minę zrobił. <laughs> To są chyba screeny z filmu, coś mi się tak wydaje. No, z filmów. Hmm. Wszyscy się cieszą. Teraz wszyscy na Shona. Tak. Dobra, może teraz trochę pogadam na koniec. <clears throat> Cieszę się, że skończyłam swój pierwszy let's play. Naprawdę jestem zadowolona. Mam nadzieję, że wam się to podobało, bo w ogóle, że coś z tego wyjdzie, z tego całego mojego nagrywania, że no będę miała jakichś widzów. No, że będzie fajnie dalej. Na razie nie widzę, żeby ktoś głosował. Jak po prostu nikt nie będzie, to sama wybiorę coś. No nie wiem. Jeszcze się do tego zastanowię. Ale no cieszę się bardzo, że skończyłam to, że jest jak jest, ale jest skończona gra. Chcę jeszcze powiedzieć coś o tej grze. Grafika Jest naprawdę bardzo ładna. Gra została wyprodukowana w dwa tysiące szóstym roku. No i jak na ten rocznik, to grafika naprawdę bardzo ładna. Wszystko takie dopracowane. No widać było podczas gry, uwzględniałam wiele bugów, no ale wiecie, to dwa tysiące szósty rok, to nie ma się tak wiele spodziewać czego. Ale gra mimo tego naprawdę miała dosyć ładną grafikę. Dialogi też były bardzo fajne, no świetnie skonstruowana gra. Jest jedna z moich, to jest jedna z moich ulubionych gier. Naprawdę lubię tę grę. No i mam nadzieję, że Wam się podobał ten let's play i że zachęciłam chociaż część z Was do zagrania w tę grę, bo jest naprawdę świetna. Pokazałam Wam wszystkie, jakie tu były odznaki, dlatego mam nadzieję, że dzięki temu jakoś Wam pomogłam, żebyście mogli już sami potem zbierać te odznaki, bo no nie jest aż tak trudno je zbierać. No ale co prawda są niektóre tak ukryte, że nawet no, ja za bardzo nie wiedziałam, gdzie są. Dlatego no, mam nadzieję, że Wam się mm, y, pomogłam jakoś Wam i że Wam się podobał ten mój let's play. Y, tutaj mamy właśnie pokazywane y, dubbingi, jakie były. No, edycję dźwięku. Y, naprawdę, no, gra jest bardzo fajna, ciekawa, śmieszna, humorystyczna. <clears throat> Y, jeśli chodzi o ocenianie y, w jakiejś skali, to dziesięć na dziesięć. Bo to jest, jak mówiłam już, rocznik dwa tysiące szósty to i tak się wy-, wysilili z grafiką i w ogóle z dialogami, wszystko było świetnie. Bardzo właśnie z, do tej g-, do gry, do filmu, gra była bardzo upodobniona do filmu. To mi się bardzo podobało. Szkoda, że nie ma drugiej i trzeciej części, ponieważ z tego co wiem, to film ma trzy części, jakoś tak, nie wiem. <clears throat> Oglądałam tylko jedną i chyba drugą też, nie wiem, nie pamiętam, ale chyba sobie obejrzę. No, dobrze, to dziękuję za to, żeście oglądali mój let's play i mam nadzieję, że no, będziecie oglądali je kolejne moje let's playe, moje zagrajmy i mam nadzieję, że jakichś widzów będę miała, bo na razie no to no nie ma żadnych widzów, no ale oglądalność moich filmików i tak jest duża. Już chyba ponad pięćset, coś takiego widzów oglądało wszystkie moje filmiki, pięćset osób. <clears throat> Ale no widzów nie ma na razie. Ale i tak mnie cieszy, że tyle wyświetleń było moich filmików, aż pięćset, ponad pięćset, to naprawdę y, dobry wynik. Y, Cieszę się. No ale jak będą widzowie, no już na przykład jak będzie pięćdziesiąt widzów, to nie wiem, zrobię jakiś filmik z podziękowaniami, na pewno, na pewno będą filmiki z podziękowaniami, jeśli będą jacyś widzowie. To, to o to, to się naprawdę nie trzeba martwić. Proszę Was bardzo serdecznie o subskrypcję, ponieważ jest ona dla mnie ważna, naprawdę. YouTube to teraz, no, YouTube jest teraz dla mnie prawie jak, no, Prawie codziennie nagrywam filmiki, staram się, żeby to wyszło wszystko jak najlepiej. Mam taką nadzieję, że to w ogóle będzie. To całe nagrywanie jak najlepiej mi będzie to wychodziło. No cóż, jestem dopiero początkująca, no i nie wiem, czy aż tak dobrze się na tym wszystkim znam, dlatego no... Nie wiem, czy to się tak będzie wam w stu procentach podobało, ale no mam nadzieję, że na razie wszystko jest okej i nie mam żadnych, nie wiem, nie jestem jakaś skoordynowana za bardzo, czy coś takiego. No ale no wiecie, to, to jest mój dopiero pierwszy let's play, to trochę się martwię, że nie wiem, że komuś się nie spodoba i w ogóle <laughs> mam takiego stresa, że nikomu się nie spodoba i boję się, <laughs> że, że nic z tego nie będzie, no ale myślę, że może coś z tego będzie, może jakaś iskierka nadziei dla mnie jest, dlatego no... <laughs> Mam, no cóż, na pewno takiego sukcesu jak Hans Ferkowo czy nie zapominajka nie osiągnę, takiego sukcesu jak Hans Ferkowo czy nie zapominajka nie osiągnę, ale zawsze to coś, wiecie. Yy, no ale no może być dobrze, także będzie okej. Co my tu mamy w tej dzikiej szkole takiego? Już skończyliśmy przecież grę. To nie wiem, nie wiem naprawdę co teraz mam może pokazać. Yy, dzikie wyzwania. To jest... Ty. Cóż, ym, ta nagroda za te całe... W ogóle <laughs> powtórki. Tutaj możemy powtórzyć poziomy. Tak to wygląda. No, wszystkie mamy odznaki wszędzie. To, to super, nie? <clears throat> Cieszę się, że wszystkie odznaki zebrałam. Dobra, już wszystko. Co jeszcze mogę wam pokazać? Mamy wszystkie odznaki. To już wam chyba pokazywałam. Są tu jeszcze dzikie wyzwania, ale nie wiem, czy będę je robić. Mm, nie wiem. <clears throat> Yy, może coś zrobię z tych rzeczy. Dzikie zawody, szybkie wyzwanie. Co to takiego? O. Wszędzie króliki, są różne wyzwania na kołach. Trochę nudne są te rzeczy. Ale dobra. Dzika pamięć. W górę, w górę. No nie wiem, naprawdę. Co to? By wygrać tak, dobra. <clears throat> Co wam jeszcze mogę pokazać? A to szybkie wyzwanie. A to dzikie zawody, to już turniej minigier. <clears throat> Nie wiem, co to jest jeszcze takiego ciekawego, co bym wam mogła pokazać. Takiego super.
I nie wiem, gdzie jest ta super nagroda, która miała być pod koniec gry. Szczerze. To nie wiem. Może... No nie wiem, naprawdę. Yy, co jeszcze chciałabym dodać? No, że niedługo ukaże się kolejny let's play. Hmm, nie wiem jaki jeszcze, także nie powiem. Nawet jakbym wiedziała, to bym nie powiedziała. <laughs> Bo to jest niespodzianka. Tak, będzie niespodzianka. Mieliśmy odblokować specjalną nagrodę, a jakoś jej nie ma. Nie wiem, gdzie jest. Nie mogę jej odnaleźć. To jest nigdzie. Ten, ten turniej, wież, twórcy. To twórców wszystkich to już widzieliście pod koniec gry. <clears throat> Opcje. Dzika szkoła. A tu nie ma nic w tej dzikiej szkole. Tak, dobra. Powtórki. Dzikie wyzwania. A z, z dzikimi wyzwaniami to nie wiem. Dobra. Eee, dziękuję za oglądanie mojego let's playa. Pozdrawiam Was serdecznie. Eee, zapraszam do moich kolejnych let's play. Jeszcze raz wszystkich pozdrawiam, moich widzów. Kajolinda sto jedenaście.